Mamy rok 1937. Rzeźbiony tron wypożyczony był z pewnego warszawskiego teatru. Koronę na głowę Janusza Kwieka nałożył dostojnik z cerkwi praskiej. Akompaniował warszawski chór cerkiewny. Nowo wybrany król obiecywał, że wyjedna u Mussoliniego przyznanie Cyganom ziemi w Abisynii i utworzy tam państwo. Moi drodzy, witam Was serdecznie w najnowszym odcinku naszego cyklu Dawnotemu. Jestem przeszczęśliwy, że jesteście z nami, że nasz program znajduje Wasze uznanie. Zachęcam tych, którzy jeszcze tego nie uczynili, do zasubskrybowania naszego kanału, do tego, byście pozostawili łaskawie kciuk uniesiony w górę, jeżeli nasze treści, nasze odcinki się Wam podobają. Zachęcam Was także do tego, byście wyglądali w odpowiednim czasie, czy otrzymujecie powiadomienia dotyczące zbliżających się premier naszego programu. Jeżeli takowych nie otrzymujecie, dajcie znać, spróbujemy jakoś temu zaradzić. Moi drodzy, dzisiejszy temat wydaje się, że jest tematem mało znanym, jest tematem nieco zapomnianym, a tematem dość ciekawym, bowiem mowa będzie o ostatniej koronacji w Polsce. Tak, nie przesłyszeliście się. Mamy rok 37, tak jak to zostało powiedziane we wstępie do naszego dzisiejszego spotkania. I mamy koronację, dosyć ciekawą i specyficzną, ale owa koronacja jest także jednym z elementów naszej dwudziestowiecznej historii. Bowiem ostatnia koronacja w Polsce odbyła się na warszawskim stadionie. Wstęp na uroczystość kosztował 99 ówczesnych groszy, a królewski tron oraz cały płaszcz ceremonialny zostały wypożyczone z warszawskiego teatru. Król był jednak prawdziwy, o uroczystości szeroko rozpisywały się nie tylko polskie ówczesne gazety, rozpisywał się chociażby słynny New York Times. No właśnie, zatem musimy przejść do naszego dzisiejszego spotkania, do części zasadniczej tegoż spotkania. Uroczystość koronacji odbyła się na stadionie Wojska Polskiego w Warszawie, w stolicy naszego państwa, w pierwszych dniach lipca roku 1937. Tak jak wspomniałem, były to wydarzenia szeroko komentowane w prasie, bo chociażby Ekspres Poranny, bardzo poczytna gazeta w II Rzeczypospolitej, czy Kurier Warszawski dość dużo miejsca poświęcały tej uroczystości.
No właśnie i tutaj wspomnieć trzeba, moi drodzy, o pewnym ciekawym periodyku ukazującym się w II Rzeczypospolitej, mianowicie o gazecie pod tytułem Naokoło świata. I w tymże tytule dziennikarz podpisujący się inicjałami pisał o nowo wybranym królu w taki oto sposób. Kwiek Janusz, kotlarz spod Milanówka, przystojny mężczyzna o pięknych oczach i ujmujących ruchach. No więc dziennikarz w relacji prasowej niemalże rozpływa się nad koronowaną bądź co bądź głową. Mowa tutaj rzecz jasna o cygańskim królu, o Januszu Kwieku, który po koronacji przybrał imię i numer odpowiedni Janusza I Kwieka. Janusz I Kwiek w głosowaniu, bowiem wybór króla odbywał się na zasadzie głosowania, zdobył 100% głosów. I podejrzewam, że każdy współczesny polityk z każdego zakątka dzisiejszego świata chciałby uzyskać taki wynik wyborczy. No właśnie, głosowanie było dosyć specyficzne, bowiem odbywało się w takim określonym rytuale różnych grup romskich, cygańskich. Przedstawiciele tych grup oddawali głos na przedstawionych kandydatów i ba, nie byli to przedstawiciele grup cygańskich zamieszkujących państwo polskie, bowiem wśród elektorów, bo tak byśmy ich musieli dzisiaj nazwać, znajdowali się także Romowie z innych części świata. Moi drodzy, oczywiście nowo wybrany król Janusz I Kwiek musiał wygłosić swoje przemówienie. Przemówienie koronacyjne było o tyle ciekawe, że król stwierdził, że po uroczystościach powoła rząd. Powoła rząd składający się z 5 cygańskich ministerstw. No i tutaj musimy wspomnieć o jednym dosyć dramatycznym wydarzeniu, bowiem nic z tych planów się nie zrealizowało, bo niestety następny dzień przyniósł już otrzeźwienie dla króla i dla jego poglądów i planów politycznych, bowiem rodziny romskie bardzo mocno się ze sobą pokłóciły. Na tyle mocno, że część z tychże rodzin romskich stwierdziła, że Janusz Kwiek nie jest ich królem i jest po prostu uzurpatorem. Moi drodzy, musimy wspomnieć o króciusieńkim rysie historycznym społeczności romskiej w Polsce, bowiem pierwsze ślady obecności Romów w Polsce pochodzą mniej więcej z roku 1401 z Krakowa oraz z 1405 z Sanoka, co świadczyć może wedle historyków średniowiecza o tym, że społeczność romska przybyła na tereny państwa polskiego z ówczesnych Węgier. No i tu robimy krok dalej, bowiem wspomnieć trzeba, że w Rzeszy Niemieckiej w roku 1577 Sejm tamtejszy wydał słynny edykt banicyjny. Edykt banicyjny, w wyniku którego niemieccy Romowie zaczęli masowo migrować na ziemię polskie, dając tym samym początek dominującej dziś w kraju grupie Polska Roma. W okresie międzywojennym, w okresie dwudziestolecia międzywojennego Polskę wedle różnych szacunków zamieszkiwało mniej więcej 30 tysięcy Romów. Większość z tej społeczności wędrowała słynnymi cygańskimi taborami. Część jednak, bo tutaj też nie możemy generalizować, prowadziła osiadły tryb życia. I tutaj jeżeli spojrzymy na terytorium naszego przedwojennego państwa, to ci przedstawiciele społeczności romskiej prowadzący osiadły tryb życia zamieszkiwali głównie tereny małopolskie, tereny galicyjskie. W czasie II wojny światowej na ziemiach polskich doszło do masowej eksterminacji społeczności romskiej przez III Rzeszę oczywiście, przez okupanta niemieckiego. I tak jak w przypadku eksterminacji ludności żydowskiej, mamy do czynienia z Holokaustem. A jeżeli jesteście ciekawi swoją drogą przyczyn polityki niemieckiej w stosunku do ludności żydowskiej, to w tym miejscu znajdziecie odnośnik do jednego z naszych poprzednich odcinków traktujących o tej bardzo bolesnej kwestii historycznej. I tak jak w przypadku ludności żydowskiej, tak jak wspomniałem, mamy do czynienia z Holokaustem, tak w przypadku ludności romskiej mamy do czynienia z tak zwanym porajmosem. To romskie określenie na eksterminację Romów przez Niemców, przez nazistów. Od roku 1964, mamy już lata PRL-u, zostały w państwie polskim bardzo mocno nasilone działania utrudniające Romom wędrowanie poprzez egzekwowanie wobec nich ogólnie obowiązujących przepisów. No, mowa tutaj przede wszystkim o przepisach meldunkowych. No, wypadałoby, żeby każdy miał meldunek, więc przebywając w taborze, który wędruje z jednego miejsca do drugiego, ciężko jest o Taki oto o sprostanie takiego wymogu urzędniczego. Mowa także o przepisach sanitarnych, o przepisach drogowych, no bo jednak te tabory wędrujące stanowiły bardzo często swoiste zagrożenie na drogach. Mowa także o obowiązku szkolnym, bowiem dzieci romskie, podobnie jak wszystkie inne dzieci w Polsce, mają obowiązek uczęszczania do szkół. No i przede wszystkim chodziło także o rzeczy związane ze zgromadzeniami publicznymi. Moi drodzy, wracamy jednak w tym momencie do koronacji z roku 1937. No i tutaj też możemy bardzo przejrzyście doświadczyć tego, jaka panowała atmosfera wtedy na Stadionie Wojska Polskiego w Warszawie, ponieważ wczytujemy się w relacje prasowe i podobno serca wszystkich przybyłych na tę ważną uroczystość miał podbić występ słynnej romskiej pieśniarki Tamary, która olśniewała swoją urodą. I znowu sięgamy do czasopisma Naokoło Świata, w którym przeczytać możemy. Panowie korespondenci zagraniczni, przybyła ich spora grupa na uroczystość, rozdziawiali usta z zachwytu, a mikserzy Polskiego Radia pochylili się nad swą aparaturą, lękając się, by nic nie uronić jednej nuty z tego cygańskiego śpiewu, który jak drapieżny jastrząb krążył nad stadionem. No więc ogólna emfaza dotycząca tego, jak właśnie tenże występ artystyczny podczas koronacji miał przebiegać. I zwróćcie uwagę, że w tejże relacji prasowej mamy wspomniane jasno i wyraźnie, że wielu tych korespondentów zagranicznych było. No, wiemy na pewno, że był korespondent z New York Timesa chociażby. Moi drodzy, oczywiście ta koronacja cygańska nie była ewenementem w dwudziestoleciu międzywojennym, bowiem koronacje cygańskich królów zdarzały się w II Rzeczypospolitej, lecz ta z 4 lipca 1937 roku była wyjątkowa, ponieważ przybrała ona charakter wielkiego przedstawienia. Niektórzy nawet upatrywali w tym wydarzeniu charakter miejskiej atrakcji. Rozklejano po całej Warszawie plakaty nawołujące, zapraszające mieszkańców stolicy do tego, by uczestniczyć w tak doniosłym wydarzeniu. No i przyszły król Janusz I Kwiek zapowiedział m.in., oprócz tego, że utworzy rząd składający się z 5 ministerstw, zapowiedział, że będzie starał się bardzo usilnie skontaktować z włoskim przywódcą, czyli Benito Mussolinim, który w tamtym czasie podbijał Etiopię, czyli ówczesną Abisynię, i chciał się właśnie do włoskiego duce zgłosić cygański król po to, aby ten umożliwił polskim Romom zamieszkanie w podbitej przez wojska włoskie Abisynii i tam utworzenie własnego królestwa, które oczywiście byłby w konsekwencji włoską kolonią. Jak wiemy, nic z tych planów Janusza I Kwieka się nie sprawdziło i nie weszło w życie. Janusz I Kwiek jako król cygański jako tako przez 2 lata po swojej koronacji utrzymywał panowanie. Oczywiście wspomniałem też o tym problemie, który nastąpił na drugi dzień po koronacji, gdzie część z Romów stwierdziła, że jednak nie, że jednak Janusz jest uzurpatorem i odmawiają mu posłuszeństwa, ale do 1939 roku przez większość społeczności romskiej był uznawany za króla. Jednak warto tutaj sięgnąć do książki Jerzego Ficowskiego, jednego z najbardziej znanych badaczy społeczności romskiej. W swojej książce pod tytułem Cyganie na polskich drogach Ficowski stwierdził, że w pierwszych latach II wojny światowej ślad po cygańskim królu Januszu I Kwieku zaginął i o jego dalszych losach po wybuchu II wojny światowej niewiele wiadomo. Niektórzy twierdzą, że Janusz I Kwiek i cały ślad za nim idący prowadzi nas na Zamojszczyznę. Wedle relacji świadka pochodzącej z przełomu roku 1940 i 1941 miałże ten świadek widzieć bardzo bogato wyglądający cygański tabor, który stacjonował pod młynem na ulicy Okrzei w Zamościu. I przez to, że był on bardzo bogaty, tenże tabor, świadczyć to miało o tym, że należy do cygańskiego króla. Inna natomiast z wersji dotycząca losów cygańskiego króla po wybuchu II wojny światowej mówi o tym, że Janusz Kwiek został aresztowany przez Niemców, zesłany do obozu zagłady. I tutaj znowu pojawia się wielki znak zapytania, bowiem niektórzy twierdzą, że Kwiek został skierowany do obozu zagłady w Bełżcu. Inni z kolei twierdzą, że był widziany w obozie zagłady, w nazistowskim obozie zagłady Auschwitz-Birkenau. No i moi drodzy, nie wiemy tak naprawdę, co się stało z cygańskim królem, którego koronacja odbiła się tak szerokim echem na całym świecie, nie tylko w roku 1937. Ale na zakończenie warto wspomnieć o samej społeczności romskiej, która zamieszkuje nasz kraj i ona współcześnie wedle badaczy dzieli się zasadniczo na cztery grupy językowo-etnograficzne. Pierwsza z nich to Polska Roma, czyli inaczej polscy Cyganie nizinni, do niedawna jeszcze prowadzący koczowniczy tryb życia. Ich tradycyjnym wyznaniem, tu trzeba wspomnieć o tym, jest katolicyzm. Druga grupa Romów zamieszkujących państwo polskie to Bergitka Roma lub polscy Cyganie wyżynni. Cyganie karpaccy, też się spotyka taką nazwę w literaturze. Są to Romowie zamieszkujący tereny Pogórza Karpackiego oraz Kotliny Kłodzkiej. Kełderasze to trzecia grupa i w latach międzywojennych ta grupa wywierała bardzo duży wpływ na inne grupy społeczności romskiej w Polsce, gdyż to właśnie spośród nich, spośród kełderaszy, wywodziła się większość tak zwanych królów cygańskich. No i czwarta grupa to Lowarzy pochodzący z Siedmiogrodu, podobnie jak wspomniani przed chwilą przeze mnie kełderasze, prowadzący od połowy XIX wieku dalekie transkontynentalne wędrówki. Ich przedstawicieli możemy spotkać dzisiaj na całym świecie. Moi drodzy, myślę, że kwestia i temat koronacji cygańskiej z roku 1937 wzbudziła w Was zainteresowanie. Jestem ciekawy Waszych opinii i wypatruję ich w komentarzach pod tym odcinkiem. Jestem ciekawy też tego, czy odnajdziecie nasze powiadomienia dotyczące kolejnych premier. Jeżeli ci, którzy uczynili subskrypcję, nie otrzymają powiadomień w odpowiednim czasie, dajcie nam znać. Tych, którzy jeszcze tego nie uczynili, to znaczy nie zasubskrybowali, zachęcam, by to uczynili i wszystkich bez mała zachęcam do wypatrywania kolejnego premierowego odcinka naszego cyklu dawnotemu.